Dobra, chłopacy, cicho. Plan nie jest wcale taki trudny. Obejrzymy wszystkie tutaj tereny, żeby ich znaleźć. Ja w ogóle nie potrzebuję go, kto chce. No.
Myślisz, że dasz radę sobie takim pistolecikiem?
Chłopie, ty nie wiesz, co ja kiedyś robiłem. Chłopacy, oni prawdopodobnie też mają bazę.
Kurde, kupa! Na łódkach.
Bardziej właśnie w terenach łódek.
Na łódkach będzie najlepiej sprawdzić. Idziemy, chodźcie.
Musimy sprawdzać. A co zresztą za ekipy?
Spóźnili się na służbę.
Ach, mogłem się tego spodziewać.
Dzisiaj jesteśmy sami. Czyli na łódki idziemy.
Bądźcie czujni. Nie wiem, gdzie to jest za rogiem.
Miejmy się na baczności.
Co nie? Właśnie. Dobrze powiedziane.
Lepiej być gotowym.
Idziemy skrótem. Do łódek będzie szybciej tędy właśnie. To sygnał nieprzyjaciela. Czekajcie!
Szybko! Szybko! Uciekaj! Uciekaj!
Do lasku! Obok łódek!
Dobra, chyba się zgubili.
Zgubiliśmy ich.
Chodźmy szybciej do łódek.
Dobra. Opatrzymy. I się dowiemy całej prawdy.
Miejmy nadzieję, że na nikogo nie natrafimy. Jak natrafimy na kogoś, to już jest po nas. Chodź. Patrzymy się nie
Dobra. My celujemy w naszych.
Pewnie ktoś tu był. Ktoś tu był.
Tędy.
Pewnie naszych albo wroga. Tego nie wiadomo. Spodnie. Ktoś tu był już.
Ktoś tu już był. Mam ślady.
Nie wiadomo, czy to wrogowie, czy to nasi.
Właśnie.
Ubrania nie zabierzemy. Za to już dawno nie weźmiemy tego.
Spóźniają się na służbę, a potem umierają.
No, w razie ci.
To jest!
Jest! Jestem rano.
Dawać! Snajper! Brać go! Bądźcie czujni!
Idziemy stąd. Chodź, jeszcze trochę.
Chodź, chodź. Jeszcze troszkę.
Jeszcze trochę.
Jeszcze troszkę.
Idziemy na bazę.
Nie. Coś tu było.
I się uda.
Coś tu było. Bo dawno nie widziałem.
Sprawdzam, czy...
Nie wiadomo, czy jeszcze są.
Je.
Gdzie?
To musi być stare.
Pamiętasz to jeszcze? Pamiętam drukarkę!
A tak.
Ciekawe, czy to jeszcze jest miedź.
Nie wiadomo.
Mieć pewnie.
Unia Osiedlowa.
Znowa!
Nikt nas nie pokona.
Nikt nas nie pokona! Unia osiedlowa.
Osiedlowa. Nikt nas nie pokona.
Nikt nas nie pokona!
Teren jest czysty. Idziemy dalej.
Dobra. Chodźmy.
A dawać swoje pistolety.
Dobra, załadujcie, jak tam noga? Dobrze? Lepiej. Dobra.
Co tu jest?
Idę przodem.
Zachować czujność.
Idę przodem. Bądźcie na baczności, coś tu jest. Nie.
Dobra.
Będą jako nasi wrogowie. Ktoś tam tu biegał. Widzieliście?
Tak. Trzeba zachować czujność.
Może żandarmia.
Kto wie.
Tego nie wiem.
Trzeba być czujnym. Nie wiecie, kto też może być na dachu.
Wróg może być na każdym.
Mogą być wszędzie. Zachować ciszę.
Ja zeszczelę. Dobra.
Idziemy dalej.
Będziemy skubać bez amunicji.
Auto nieprzyjaciela, kryć się! Kryć się! Auto nieprzyjaciela.
Co?
Auto nieprzyjaciela.
Szybko uciekaj. Drugie auto.
Jadą, dobra. Przechodzimy.
Za drzewo!
Nie może oni są?
Gdzie? Nie, ale wiem na pewno, że jeden z nas będzie musiał być snajperem. Będzie musiał wyjść na 10. piętro i nas chronić.
Ja to zrobię.
Ale my nie mamy snajperki.
Dobra.
Ale mamy takie coś. Pakacze.
Ja mam snajperkę w domu.
Coś tam widziałem.
Widziałeś kogoś? Nie ma. Czysto.
Najlepsi są dowódcy. To
Nie ma. Czysto. Idziemy dalej.
ludzie.
Pacy. Musimy znaleźć auta.
Na dół!
Auta.
Padnij!
Padnij. Auta. Pozwólcie im przejść.
Tam jest.
Musimy zachować ciszę.
Ja strzelam.
Nie strzelaj.
Uwaga, jest rany! Uwaga, skrycie jest rany.
Dochodzą nieprzyjaciele. Dobra. Możemy iść powoli.
Nie żyję.
Idziemy powoli. Nikogo tu już nie ma, więc możemy iść.
Dobra, wszyscy.